Hej, witam was bardzo serdecznie na kanale Fire One, a dziś mamy kolejny odcinek. Nie z serii Brawl Stars, tylko z serii challenge'ów, więc zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. I wiem, mówiłem, że dzisiaj się pojawi odcinek z serii Robloxa, ale jednak nie pojawi się z tego powodu, że no po prostu się nie pojawi, bo muszę jeszcze tutaj popracować, znaczy jeszcze muszę jakby no tam zrobić różne rzeczy, ale myślę, że jak najszybciej się pojawi. I challenge dzisiaj będzie polegał na tym, że zobaczymy, jaką mam najsłabszą postać, słuchajcie, u mnie na tym, w zadymiarzach i wybierzemy tą najsłabszą postać i będę musiał grać tylko tą najsłabszą postacią. Zgadza się. Z tego co widzę, to najsłabsza jest Bibi. Tak, zgadza się, najsłabsza jest Bibi. No to muszę ją wybrać i jedziemy z Bibi. Tak. Dobra, to ja biorę gorący ziemniak. Tak się to nazywa? No, gorący ziemniak. No dobra, to dzisiaj robimy oczywiście challenge z grania najsłabszą postacią. Muszę cały czas praktycznie w jednym wydarzeniu cały czas grać najsłabszą postacią, słuchajcie, na tym to ten challenge będzie polegał. Im dłużej wytrzymam, tym lepiej. Po prostu cały czas gram jak najdłużej najsłabszą postacią. To jest bardzo ciekawe i bardzo no mogę bardzo szybko zginąć, powiem wam tylko tyle. Więc na pewno no widzicie, już zginąłem, ale spokojnie, mam nadzieję, że jakoś to się uda. Ale cały czas muszę grać właśnie tylko tą postacią. No więc naprawdę słabo, powiem wam. Jakoś dobrze tego mi nie jakoś dobrze, że tego nie wróżę. Ale żeby jakoś to się udało, to możecie zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje. Więc naprawdę polecam zostawić łapeczkę w górę, bo no tak jak mówię, to naprawdę motywuje do tworzenia takich filmów. I naprawdę warto, bo wtedy będę wiedział, że takie challenge się wam podobają. No więc naprawdę warto, bo właśnie tak jak mówię, będę wiedział, że challenge wam się podobają i postaram się więcej challenge nagrać po prostu na kanale. No. Dobra, czas im rąbnąć, kurde. Ej, dobra, bo tam jest ten lamus, który mi się nie podoba. Dobra, już go zniszczyliśmy tutaj. O jacie, oni nam zaraz rozwalą tą naszą skrzynkę, słuchajcie. Więc słabo, naprawdę. Dobra, ja tam do nich pędzę. Mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. Nie mówię, że nie, że wyjdzie, ale no może wyjdzie, nie wiem. Pożyjemy, zobaczymy. Wow, ej, słuchajcie, my możemy tu zaraz spróbować naprawdę dać radę zniszczyć. Dobra, jednak nie, słuchajcie. A może jednak? Dobra, zobaczymy. O nie, to jest ten. On zaraz nam to zniszczy. Dobra, czas go zniszczyć. Dobra, czas go zabić. Dobra, zniszczony gościu. O ja cię, nie. Nie. No i kurde, koniec rozgrywki.
No powiem, słabo nam trochę poszło. Ale dzisiaj challenge polega tylko na tym, że muszę grać tylko Bibi, czyli najsłabszą postacią, którą na razie mam, najsłabszym zadymiarzem, który właśnie na razie mam. To jest najsłabszy zadymiarz, więc no niestety muszę na dzisiejszym challenge'u, na całym, całym odcinku grać tylko tym zadymiarzem. Jest naprawdę kozacko. I jeśli na przykład załóżmy jesteś nowy na tym kanale i trafiłeś na ten film przez przypadek, to fajnie było, gdybyś strzelił łapeczkę w górę pod... Znaczy nie łapeczkę, łapeczkę to też, ale to swoją drogą, ale fajnie było, gdybyś strzelił subskrypcję z dzwoneczkiem, bo to naprawdę motywuje do tworzenia takich filmów i fajnie było, gdybyś właśnie strzelił tego suba, bo wtedy byś był na bieżąco z materiałami i byś wiedział, kiedy wychodzą najnowsze odcinki właśnie, na przykład też z challenge'ów, byś wiedział właśnie, kiedy wychodzą najnowsze challenge. I różne odcinki też z innych serii, z Brawl Stars, z Minecrafta, z Robloxa, czy nawet Mobile Legends Bang Bang, więc naprawdę polecam, bo naprawdę jest co oglądać. Jest dużo strasznie obszernych serii, więc naprawdę no warto po prostu. Kurde, myślałem, że już tam dojdę, słuchajcie. Naprawdę już się spodziewałem tego, że może tam jakoś dojdę, ale no jednak się przeliczyłem. Dobra, czas rąbnąć tego miśka. <laughs> No. O dobra, widzę tutaj ten, to co mi się nie podoba. Dobra, zniszczyłem jednego typka. Ja też zaraz zginę. No słuchajcie, to naprawdę no nie zdziwcie się, ale dzisiaj challenge polega na tym, że gramy najsłabszą postacią i tylko tą postacią Bibi mogę grać, bo to jest moja najsłabsza postać ze wszystkich zadymiarzy, więc no niestety no, nie ma co też się dziwić, ale myślę, że odcineczek powinien wam się spodobać, mam taką przynajmniej nadzieję. Byłoby bardzo fajnie, gdyby się właśnie spodobał. No i naprawdę. No dzisiaj właśnie mamy taki challenge, słuchajcie, więc ciekawie też bardzo. Dobra, ja go tam nie zabiję, no nie dojdę. Chyba że jakimś... Nie, no nie dojdę tam jednak, dobra. No. I pamiętajcie oczywiście o zaglądaniu w opis, bo tam są linki, jest link do serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem, co naprawdę polecam, bo wtedy wiecie na przykład, kiedy wychodzą najnowsze odcinki, co naprawdę warto wiedzieć, bo wtedy na przykład, no nie wiem, znaczy nie tylko najnowsze odcinki, ale wiecie też na przykład, kiedy są jakieś przerwy na kanale, co naprawdę też polecam wiedzieć, bo no właśnie wiecie, kiedy są jakieś przerwy na kanale. I wiecie na przykład, kiedy właśnie będzie przerwa, bo ja zawsze jakby też was nie poinformuję na kanale, że jest przerwa, bo nie zawsze da radę poinformować, nie zawsze dam radę nagrać taki filmik, więc no czasem będzie ciężko, powiem wam. No więc nie zawsze też dam radę nagrać taki filmik z ogłoszeniem, że jest właśnie przerwa. Więc właśnie warto zaglądać do serwera na Discordzie, bo tam wiecie jakby więcej i w ogóle, więc naprawdę polecam bardziej serwer na Discordzie.
No. Więc naprawdę warto, pamiętajcie, rozwincie opis. No, pamiętajcie po prostu, rozwincie opis, bo naprawdę no warto po prostu, żebyście byli na bieżąco z kanałem i widzieli na przykład, kiedy są jakieś przerwy, albo jakieś nowości też na serwerze. Możecie naprawdę dużo się pobawić na tym serwerze. Znaczy no pobawić w takim sensie, że nie wiem, popatrzeć tam też różne linki, nie wiem, popoznawać nowych ludzi to nie wiem. Znaczy no możecie tam się zapoznać z innymi też, przecież tam są też inni tam gracze i w ogóle, więc naprawdę polecam, bo naprawdę warto, szczerze wam powiem. O ja ci on mnie jeszcze nie A, dobra, trafił mnie jednak. No ale naprawdę warto po prostu zaglądać do serwera na Discordzie, bo no po prostu warto. No. Dobra, czas go rąbnąć. O nie, tutaj jest ten gościu Brock, który mnie irytuje trochę, powiem wam. O ja cię. No i zginąłem, super. Jeszcze trafił mnie tymi swoimi rakietnicami. No. No dobra, widzę, że tam nasi trochę działają, a ja się zastanawiam, czy tutaj w sumie nie zostać i na razie nie popilnować, póki nasi właśnie nie wrócą. O, ale będzie piękny strzał! O jacie, ale było pięknie. Ej, nie, to naprawdę było piękne, musicie przyznać. Dobra, teraz by trzeba było tutaj strzelić tych. Dobra, ja trochę widzę, że udało mi się zniszczyć trochę właśnie ich tutaj obronę, że tak powiem. Więc całkiem spoks. Zniszczyliśmy im 50%, więc praktycznie połowę co najmniej, więc naprawdę też fajnie uważam. Dobra, tutaj jest ten dynamitarz, więc słabo. I możemy zaraz tutaj nieźle oberwać. Dobra, ja go widzę. O nie! O nie, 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 ziomek, nie, ciebie tutaj nie chcemy. Ej, dobra, udało się nam już jednego zabić, jeszcze tutaj Brock został, widzę. Dobra, poczekajcie. O dobra, tutaj tego bym mógł jeszcze trafić. O, ale pięknie oberwał ode mnie. Ej, nie, to było naprawdę piękne, musicie przyznać. Dobra, ej, naprawdę pięknie nam idzie teraz, o dziwo, słuchajcie. Aż się sam dziwię, że tak pięknie teraz mi idzie właśnie. Powiem wam szczerze, naprawdę to jest aż przedziwne, że tak pięknie mi idzie. O dziwo teraz, prawie w połowie odcinka tak pięknie idzie, no ale nie ma co się dziwić. No nie zawsze na początku jest tak pięknie, więc no, widzicie. Ale całkiem naprawdę dobrze mi idzie. Ej, dobra, nie, ja zaraz chyba... <laughs> Ej, serio, ta jego burza z rakiet mnie ominęła. Ej, poważnie? Ej, no nie wiem, czy widzieliście, ale naprawdę ta burza rakiet w ogóle mnie ominęła i nawet mnie nie trafiła. Więc naprawdę też spoko uważam. Dobra, o nie, no kurde, no już na pewno nie wygramy, chyba że jakimś cudem jeszcze im tam odbierzemy więcej procent. Musielibyśmy ich dogonić w 4 sekundy. No 2-1, no już przegrana, słuchajcie. No kurde, kolejna przegrana. Naprawdę słabo, powiem wam. No ale nie ma też co się dziwić, gramy najsłabszą postacią. Więc w dzisiejszym odcinku przegrany to chyba będzie normalka. A czy nie wincie mnie za to, ale jeśli odcinek wam się spodoba, to naprawdę polecam zostawić łapeczkę w górę. Wiem, że trochę żebrzę o te łapeczki w ogóle, ale no nie wiem czemu w sumie tak. No.
Fajnie było, gdybyście naprawdę też strzelili tego suba. Bo powiem wam, że w ogóle dziękuję wam za te 45 subskrypcji. Jest to naprawdę dla mnie wielkie, wielkie osiągnięcie, powiem wam. I naprawdę wam dziękuję. I jeszcze powiem może to w języku angielskim. Thank for you. Thank for your... Poczekajcie, 40 to będzie 1, 2, 3, 4, 4, 4, 5, 4, 5 sub. Thank for 5 sub. Nie, poczekajcie. Thank your 4, 5 sub. I subscribe. Thank your 4, 5 sub for subs for subscribe. Czyli dziękuję wam właśnie za te 45 subskrypcji, bo powiem wam, że to jest dla mnie naprawdę wielkie no, osiągnięcie, szczerze mówiąc. I naprawdę no dziękuję wam naprawdę, bo no kurde, no te subskrypcje są dla mnie bardzo ważne, szczerze mówiąc. No. 45 subskrypcji to naprawdę wielkie osiągnięcie. Według mnie, oczywiście nie wiem jak według was, pewnie niektórzy mogą mieć więcej subskrypcji. Ale no na początek nawet w sumie mój kanał też no jest dopiero od pół roku, więc nie tak strasznie długo też. No ale naprawdę dużo nawet muszę przyznać mi się udało osiągnąć w tak krótkim czasie. Więc też nie jest tak źle. Na całe szczęście. Dobra, może nam się uda wygrać, nie wiem. Fajnie było, gdybyśmy tą Bibi teraz w ogóle wygrali, powiem wam na tym odcinku, to było naprawdę kozacko. Naprawdę. No i dziękuję wam właśnie jeszcze za te 45 subskrypcji, bo jest, tak jak mówię, dla mnie to wielkie osiągnięcie. No, czyli ten... O, i zniszczyliśmy to, super, i wygrana, ej, naprawdę. Super, udało się zwyciężyć, no i bomba. Czyli thanks for your 1, 2, 3, 4, 4, 5 subscribers. Właśnie. Sorki, że tak trochę z tym angielskim wyjeżdżam. Wiem, kurde, no trochę sorki, naprawdę. Ale tak, musicie wybaczyć. Nie wiem. Trochę trzeba w sumie odpocząć od tego Angela, powiem wam, bo szkoły jeszcze nie ma i lepiej jak najdłużej odpoczywać. Ja się cieszę, że jeszcze przynajmniej trochę wakacji. Jeszcze tak chyba poczekajcie z 2-3 tygodnie wakacji, więc no nie tak dużo, bo wakacje pewnie szybko przeminą, powiem wam. Więc no długo to raczej te wakacje nie potrwają. No i znowu zginąłem. No więc trochę, no powiem wam, no słabo. No długo te wakacje nie potrwają raczej, więc no słabo, no po prostu. Dobra, tutaj widzę tego kruka, ale ja go już raczej chyba nie rąbnę, no nie. On mnie w ogóle zatruł tymi swoimi strzałami, więc też naprawdę słabo. Te jego strzały są strasznie irytujące trochę, bo no zatruwają i w ogóle nie wiem, czy to nie ma nic z tym na przykład, że nie mogę się później wyleczyć. Czy to jakoś tak nie działa, jak on zatruje tymi strzałami. No bo mi się wydaje, że to jakoś właśnie tak chyba działa, że nie mogę się po prostu później wyleczyć. Ale pewności nie mam. Dobra, tutaj niczego nie ma, ale tego Broka może być nam... Nie, nie, dobra, już bez sensu. Nie, bo chciałem tego Broka w sumie trafić, ale no jednak bez sensu.
What? Ej, długo tam całkiem wytrzymałem. Muszę przyznać. Ej, dobra, i mam kombosa, więc całkiem też spoks. Czy nie będzie kogoś? O, nie, nikogo na razie nie ma, ale tutaj widzę jednego typka. I znowu nam się udało zdobyć kombosa, więc całkiem, całkiem fajnie uważam. O ja ci, ten kruk tutaj jest. Noż nie. Ej, dobra, ale zginąłem, ale przynajmniej odebraliśmy im znowu trochę procent w tych. No i tutaj jest kolejny typek. No i fajnie bardzo, ale dobra, on na całe szczęście już trochę deadł, że tak powiem. Ej, dobrze, dobrze, nawet nam poszło, słuchajcie, więc nie jest tak źle. Dobra, mogłem w sumie użyć teraz kombosa, słuchajcie, by to poszło 100 razy lepiej. Naprawdę. Nie spodziewałem się, że tą Bibi tak pod koniec dobrze mi nawet będzie szło teraz, ale no... No końcówki zawsze są takie dziwne, powiem wam. Według mnie oczywiście. Dobra, 22% w sumie im zabraliśmy, więc to też całkiem spoks. O, jeszcze tam zabierają, widzę. No to całkiem, całkiem fajnie uważam. Oj, jakiś typek to idzie, nie. Nie ma zabierania nam życia z naszej wieży. Dobra, rzucę sobie tą moją bańkę. No i koniec rozgrywki, słuchajcie, i wow. Myślę, że teraz możemy jeszcze zrobić ostatni ten. Ostatni naszą taką bitwę właśnie. Teraz możemy właśnie taką naszą ostatnią bitwę w sumie zrobić. Wow, ej, dobrze, udało mi się aż zdobyć 50 tych żetonów. I zdobyłem dzięki temu rangę drugą, słuchajcie, w Bibi, wow. O, dzisiaj właśnie taki challenge'ik, więc całkiem też spoko. To teraz nasza taka ostatnia bitewka. I myślę, że po tej ostatniej bitewce już będziemy powoli kończyć w sumie. No. Więc naprawdę spoks. A jeśli nie zauważyliście, to w ogóle od wczorajszego odcinka zmienił się trochę opis. Więc też całkiem spoks. Właśnie opis się tak zrobił trochę taki bardziej przyjemny według mnie. Chciałem właśnie tak zrobić przyjemnie ten opis, żeby on jakoś tak fajnie wypadł i tak śmiesznie trochę. Żeby tak bardziej zaprosić widzów na kanał. Żebyście tak chętniej bardziej przychodzili na kanał. Znaczy nie przychodzili tylko w takim sensie, że ten, no, jakby to powiedzieć. Nie wiem, jak to ująć w sumie. Ale no w takim sensie, żebyście chętniej zaglądali na kanał, bo naprawdę fajnie opis zrobiłem. Właśnie polecam zaglądać w opis, bo teraz się on trochę zmienił, tak jak właśnie mówię wam. O jacie. Ej, dobra, bo on użył swojego kombosa. Zdobył pewnie tam kombosa, więc no trochę słabo, ale dobra. Widzę, że mamy 61% im zabraliśmy. O, oni mają jeszcze, a my mamy jeszcze 73. O nie, dobra. Przecież ja ty, no dedłem już. <laughs> Nie no, słuchajcie. Ale dobra, mam nadzieję, że jeszcze nam się to uda teraz wygrać. Mam wielkie nadzieję do tego. Co było naprawdę piękne. Dobra, czas zabić tego robota.
Ha! I dwóch trafiliśmy. Ej, dobre, dobre. On ma ten swój bumerang, co mnie w sumie trochę irytuje, powiem wam. Ale no dobra. Ej, teraz by można... O, ale go pięknie odrzuciłem. Ej, nie, naprawdę, to było piękne. Jeszcze go pięknie... Aha, to ten bumerang jeszcze nie zniknął. Serio? Wiecie co, w ogóle spodziewałem się bardziej, że on już zniknął, ten bumerang, ale nie wiedziałem, że on tak ten. Jak on umiera, to na przykład on może jeszcze zostać, ten jego bumerang. To jest naprawdę trochę komiczne według mnie. Powiem wam. No i kurde, zabił mnie aż przed tym. Przed tym, jak miałem odebrać te procenty w tym jego tym. W tej ich skrzynce. A więc trochę słabo, ale no dobra, zobaczymy, jak to pójdzie. O, tutaj są typki, super. Ja w sumie na nich liczyłem. No i kurde, no i zginąłem teraz, serio. Ale dobra, mam jeszcze kombosa, więc można by to jakoś wykorzystać pięknie. Dobra, mój kombos już raczej go tam nie dosięgnie. Wiecie co? Dobra, ja idę na obronę naszego tego. Kurde, będzie ciężko. Będzie ciężko, naprawdę. No nie, no oni zaraz wygrają przecież. No i już wygrali. No nie, no jednak wygrali, słuchajcie, no ale nie ma co się dziwić. No porażka każdego czeka. No dzisiejszy challenge był bardzo ciekawy, powiem wam. No i co, myślę, że powoli możemy już zakończyć, słuchajcie. O jacie, ile tego zdobyłem. Ej, poczekajcie, dobra, aż dwie skrzynki udało mi się zdobyć, dobra, monety. Punkty mocy oczywiście. Dobra, jeszcze jedna skrzynka. Ciekawe, co mi się udało zdobyć. Aha, dobra, czyli to. I punkty mocy do dynamiki mi się udało zdobyć. I jedna taka kluczowa skrzynka, ta najlepsza fioletowa. W sumie rzekomo najlepsza, ale nie wiem. Według mnie no nie jest ona aż tak najlepsza. No dobra, słuchajcie. Myślę, że powoli możemy już zakończyć ten odcinek z challenge'ów. Mam nadzieję, że ten challenge wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście polecam strzelić łapeczkę w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, albo natrafiłeś na ten filmik przez przypadek i ci się spodobał, to fajnie było, gdybyś strzelił subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych produkcjach, co naprawdę warto, polecam, bo naprawdę no jest co oglądać, masz tyle serii chłopaku, dziewczyno, no widzu po prostu do wyboru, że to no normalnie nie będziesz wiedział, co wybrać, jak będą wpadać też nowsze odcinki na kanał, no powiem wam, że naprawdę dużo macie do wyboru, więc naprawdę polecam, nie krępujcie się, szybko klikajcie dzwoneczek z subskrypcją, bo wtedy możecie się doczekiwać najnowszych filmów, co naprawdę polecam. Pamiętajcie też o zaglądnięciu w opis, bo tam są linki, jest link do serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem, jest link do mojego Robloxa, do najnowszej gry na Robloxie, co naprawdę polecam. No i co, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć, życzę wam udanych wakacji, siemano i widzimy się w kolejnym odcinku, no mam taką nadzieję przynajmniej, że w kolejnym odcinku, no znaczy z serii Brawl Stars albo z innej. No i kończymy już na tym nasz challenge, no. No to siemano, pa.